Witam wszystkich serdecznie. Niedziela pracująca. O, gołąbki rano. Rano gołąbki były wykąpane. Dzisiaj nie oblatywałem. Później tu wyżegnałem, żeby weszły. Bo malowałem, o, tu widać ten wylocik. Jest pomalowany. Mówię, teraz idę i otworzę. Jednym i drugim. O, samiczkę może tam otworzymy od tamtej strony. Tu też jest pomalowany. Tak jak mówiłem, na żółto. Ten miał być w kolorze gołąbniczka. O, uciekamy samiczki. Ładne, świecące się. O, tu też jest widać. Ładne. Malowane. Na wiosnę drugi raz machnę, już będą cieplejsze dni. Teraz tylko już niech tam widzą. Więc generalnie tutaj chodzi o tą stronę. Niech widzą, jak to działa. Że jest inny kolor, inny wylot. Niech się uczą. O. Także o. Nie będę teraz dotykał, bo jest pomalowane, bo tu mam na wkręta jeszcze. Tu muszę tylko muszę zrobić haczyk tu i haczyk pójdzie do góry, żeby zawieszone, żeby było. To później będzie pomalowane, tu będzie pleksa. Mówię, jak tu będzie pleksa, to ten gołąb już tutaj nigdzie nie złapie, nie? A nie będę teraz. To się do góry podnosi, żeby do wejścia. Każde jedno osobno się podnosi do góry. Tam pokazywałem, tam kolega ostatnio pisał, jak to działa. O, trochę ciężko, bez pomalowane się przykleja. Do wejścia się cała klapa idzie do góry. 80 cm na 31 jest wylot. I tak to wygląda. Tu pod spodem tylko przyjdzie jeszcze do anteny. Szuflada. O. I z tej strony też. I teraz nie wiem, czy z tej strony zrobię. Tutaj miałem w tym wylocie, tu jest ten jeden wylot. A tu jest ten drugi wylot. O, w tym wylocie miałem taką szufladkę. Może tak pokażę. I ją chyba odkręcę. I ją tutaj przekręcę i drugą zrobię taką samą. Także coś tam się dzieje. Zawsze coś tam się dzieje. Tu mam przyszykowane te haczyki. To je przykręcę. Chodzi o otwieranie, żeby był na haczyk, bo tu już nie mam możliwości jak. Tu mam taki drucik zrobiony w tym gołębniku.
A tutaj będę miał na haczyk. I tak to będzie funkcjonowało. O. Samczyki, kurde, słychać je tutaj fest. O, i ten samczyk jest tutaj jednak. On musi iść obok, bo on był schowany. Kiedyś nagrywałem, że mi trzy takie późne uciekły. No to bo on był w rozpłodzie, ten samczyk. I ja go wziąłem z powrotem do samiczki, żeby ona do niego leciała. I on nie będzie lotowany, tylko do niego będzie samiczka leciała. Już leci do niego 3 lata. Fajnie to wychodzi. Mówię, to nie już mnie. A chciałem zmienić, mówię, troszeczkę jakieś młode, będę miał po niej inne. Ale z tego, że mi te trzy samczyki zwiały, te późniejsze, no to ten wrócił. Ale jak ta przegroda znikła, no to ten samczyk, co miał właśnie tą celę 21, wziął sobie celę 16. Ale to jest samiczka, ona się zamienił. Samiczki je ustawią do pionu. I także, o, te największe głodomory teraz są na podłodze. Wszystkie idą. A te co tego, to sobie siedzą w celach. I ta ścianka fajnie tutaj to przyszła. Tutaj za chwilę będą się pomalować. To wszystko, tą ścianę całą pomalować, to u mnie musi być pomalowane, że tak powiem. Bo tam jest dużo teorii. U mnie jest pomalowane farbą elewacyjną, taką, że mogę myć ten gołębnik. To mogę śmiało umyć. Nie łapie wilgoci, a co za tym idzie, tej wilgoci nie oddaję, w gołębniku jest sucho. Bo tam różne teorie są, że musi być drewno suche. Drewno łapie wilgoć i oddaje wilgoć. A u mnie musi być, o, ten kurz nie tak, musi być. Jak go robiłem ten gołębnik, to patrzyłem tylko na dwie rzeczy. Dwie rzeczy były dla mnie takim aspektem, żebym zrobił ten gołębnik. To pierwsze to było, żeby kurz mi nie fruwał nigdzie. Tak, to jest na przykład, że gołąb sfrunie, już kurz jest. To był pierwsze. A drugie, żeby było, żeby mógł go myć w środku. I trzeci jeszcze taki aspekt był, żeby nie było za gorąco latem. I po to jest ten gołębnik, jak jest zrobiony, to jest ta srebrna folia, owinięta srebrna folia. Szkielet jak był zrobiony, to od zewnątrz jest srebrna folia na te promienie UV i 2-centymetrowa jest błazeria. Deska elewacyjna.
I ten gołębnik to tak tego, to on spełnia te wszystkie moje wymogi. A w środku tu później jak jest tam różne, to też tam już zależy od hodowcy, ale na to patrzyłem, bo zawsze miałem z tym problem. Kurz, za tym idzie psikanie gołębi. One muszą, o tak jest, teraz tu widać. Jest głośno. W celach siedzieć. I one, jak fruwają, to wszystko musi lecieć na dół tam. Także samczyki jeszcze trochę i będą gotowe. Za chwilę wstępne parowanie będziemy robić, może w przyszłym tygodniu. Jeszcze muszę niektóre tam pomyśleć. Bo tam powiedzmy 3-4 pary pójdą tak jak ja chcę, a resztę jak się paruje jak chcę, tylko żeby nie było, że brat ze siostrą się sparuje i to będę pilnował. I tak to wygląda. Wolierka z tyłu przygotowana. W przyszłym tygodniu może one już będą tam, będą samiczki w dzień tam. Żeby się uczyły wchodzić mi tym wejściem, po prostu samczyki wyrzucę na wolierę tu. Samczyki pójdą na wolierkę. A ja tam otworzę tą dolną celę, to jest przejście na wolierę do tyłu. No i otworzę tutaj te drzwi, otworzę tamte drzwi i je po prostu wegnam. Pierwsze 2-3 razy będzie problem, ale później już one załapią, o co chodzi. Już będą same szły. Tak to wygląda. Zanim będę samiczki oblatywał, to chcę, żeby poznały tą wolierkę z tyłu. Te stare wiedzą, o co chodzi, ale te roczne samiczki nie wiedzą, nie widziały tej wolierki z tyłu i muszą ją poznać. I jak poznają tą wolierkę z tyłu, no to będę już oblatywał. Parę razy wejdą do tyłu, będą parę dni z tyłu na wolierce, już będą oblatywane. W początku je wypuszczę tą wolierą na zewnątrz, tam nie, tylko tamtą wolierą wypuszczę je na oblot 2-3 razy, a później już będą wiedziały, o co chodzi, te gołąbki. A później jak przyjdą już podwójne obloty. Jeszcze dużo czasu do tych podwójnych oblotów, ale jak przyjdą podwójne obloty, to wieczorem już będą startowały z tyłu, a będą wchodziły tutaj z przodu. Także tak to wygląda. Tutaj sobie gołąbki wysiadują jajeczka.
Nie będę im tam przeszkadzał. Wchodził. O. Także jeszcze z tymi muszę tutaj, zastanawiam się nad tymi, bo te miałem wrzucić, to są moje do rozpłodu wychowane. I one miałem je wrzucić tam, ale tam nie chcę, żeby było za dużo gołębi. Nie wiem, czy ich nie oblecę tak troszeczkę. Jakiś dzień się za nie wezmę. Trochę je oblecę, żeby były na gołębniku lotowym tylko. Bo nie chcę, żeby tu było przepełnienie w tym gołębniczku rozpłodowym. Tak jest dużo gołębi, bo miało być 8 par, a tu jeszcze 4 więcej jest. Czy 5 więcej, ich tu jest 5. W tym rozpłodzie. No w przyszłym roku może będzie mniej. Bo w przyszłym roku będę chciał, mówię, te generalnie to, żeby z roku na rok było coraz więcej z tych moich gołębi w rozpłodzie. Że mówię, taką taki filmiczek krótki. Niedziela czy niedziela się pracuje, tak jak mówię, 365 dni w roku pracujemy. Nie dokuczamy nikomu, tylko sobie robimy swoje i pracujemy. A że zawsze coś tam przy gołąbkach jest znajdzie do roboty. Jak nie, to szpachtelka i można poskrobać. Wylociki można poprzerabiać. Można zawsze coś tam zrobić. Ciepło przyjdzie, to tutaj będę musiał ten podest wyczyścić, pomalować. No i tą wolierę do góry tam pomalować wszędzie. To wszystko pomalować, bo to nie było. Jak ja to robiłem, to tego nie malowałem, bo mówię, były minusowe temperatury. Tą wolierę niedawno powiększałem. Ci, co oglądają, to wiedzą. No, słoneczko będzie świeciło za jakiś czas, to w marcu, początek marca, to tam tą folię muszę zrzucić i gont położyć. Także roboty jest. Tu teraz następne co będę robił tą wolierkę. Także mi to pasuje przy gołąbkach. <coughs> Także nie zanudzam już dłużej. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Miłej niedzieli. Dobry lot.